Cześć Wojtku.
Witaj, Irku.
Mam dla Ciebie kawał żelastwa, HiLift, ponad trzynaście kilo. Chciałem się do Ciebie dowiedzieć właściwie, dlaczego powinniśmy go używać w terenie zamiast czegoś takiego sprytnego, co daje producent.
Słuchaj, Irku, to nie jest tak, że powinniśmy go używać w terenie. Możemy go używać w terenie. To nie jest urządzenie też dla każdego. Ja, ja nazywam HiLifta yy, tak na własny użytek yy, mordercą offroaderów. Jest to urządzenie generalnie bardzo niebezpieczne, jeżeli nie potrafimy się nim posługiwać. Więc to nie jest tak, że musimy albo powinniśmy, możemy. To jest ta różnica, jeżeli wiemy, jak z niego korzystać. Przydaje nam się w sytuacjach, kiedy mamy w aucie zrobiony lift, samochód jest wyższy i taki podnośnik standardowy, który jest, pracuje już poza zakresem albo w ogóle nie starcza już żeby, wysokości, żeby unieść samochód i w bezpieczny sposób zmienić koło, które akurat w czasie wyjazdu, wyprawy uległo awarii. Więc stąd HiLift to jest jakby pierwsza potrzeba używania HiLifta, czyli lift samochodu. Druga sytuacja, która się jakby wiąże nie bezpośrednio, ale pośrednio z, z liftem, to jest błoto, w którym staniemy, potrzebujemy podłożyć pod trapy, pod koło, podkopać koło. Wtedy też HiLift daje nam możliwość podniesienia tego samochodu na tyle wysoko, że jesteśmy w stanie pracować w tym miejscu, w którym potrzebujemy właśnie podłożyć trapy, czy, czy podkopać auto, jak ugrzęźniemy tak już bardzo na betonowo, jak to się mówi.
HiLift w ostateczności może służyć również za wyciągarkę.
Tak, były takie ręczne wyciągarki, kiedyś one się nazywały kirfory, to trochę bardziej wydajne urządzenie od tego, ale idea działania jest bardzo podobna, tak? No niestety nie jest, możemy spędzić całą noc korzystając z HiLifta jako wyciągarki, gdyż te wszystkie pasy, które mamy zwykle w samochodzie, się rozciągają o kilka procent, w związku z tym tego prawdziwego ruchu mamy kilkanaście, kilkadziesiąt centymetrów maksymalnie. Wiem, że w Australii używa się łańcuchów, które się nie rozciągają i jest to wtedy bardziej wydajne rozwiązanie.
To wiemy, po co używać HiLifta, ale teraz jak? Jak bezpiecznie podnosić i opuszczać samochód?
Może zacznijmy od tego, jak w ogóle to zrobić, żeby podnośnik zadziałał. Tu jest taka magiczna, tajemnicza wajcha, którą, żeby zacząć używać podnośnik w sytuacji podnoszenia, należy przełożyć do góry. To nam umożliwia wstępne ustalenie wysokości, którą tam potrzebujemy osiągnąć, bo jest zderzak, próg, cokolwiek. I w tej sytuacji podnośnik już nam zaczyna działać. Czyli możemy podnosić auto. I teraz te kliki, które słychać, mam nadzieję, na materiale, informują nas, że Podnośnik jest zabezpieczony, czyli nie dźwigamy na tej dźwigni całego ciężaru samochodu, tylko ten ciężar już jest, wisi na tych bolcach, które tu widać. Tak w dużym uproszczeniu, tak?
A opuszczanie?
Opuszczanie, więc mamy rozłożony podnośnik. Nie robimy tego ręką, bo można naprawdę stracić palce, więc generalnie jakiś młotek, siekiera, którą każdy ma w samochodzie, trzeba stuknąć w to. Pierwszy ruch, który wykonujemy, to jest podniesienie podnośnika i dopiero on na kolejnych pod obciążeniem to po prostu lepiej działa. Teraz nie widać tego tak dobrze i on się opuszcza w tym momencie. Tak.
Tyle teorii, czas na praktykę. Teraz zobaczymy, jak to działa.
Tak. Pamiętajcie, że zanim zaczniemy podnosić samochód, trzeba podłożyć coś pod przed, w tym przypadku przednią oś, czyli pod koła przedniej osi, żeby auto nam nie odjechało do przodu. Czyli to jest pierwszy punkt, od którego trzeba zacząć, zabezpieczyć koła, żeby się samochód nie przemieszczał. Ręczny i na biegu. Jeżeli jest automat, to na parkingu. Korzystamy z podstawy. Na początku, tak jak pokazywaliśmy wcześniej, trzeba przyłożyć tą dźwigienkę do góry. Ustawiamy sobie wstępnie wysokość. Kiedy mamy już wysokość ustawioną, możemy zacząć podnosić samochód. Lewarek już jest wstępnie obciążony, więc nie możemy już tu trzymać ręki, bo to jest niebezpieczne. Zabieramy stąd rękę. To jest strefa śmierci. Tu jeśli byśmy mieli głowę albo rękę i nastąpiłaby jakaś awaria podnośnika, no to może nam zrobić poważną krzywdę, więc żadnych tutaj istotnych elementów ciała nie trzymamy. Koniec dźwigni i podnosimy samochód. Ten klik, który słyszycie, jest bardzo ważny, bo on nam mówi o tym, że samochód nie wisi już na naszych rękach, czyli o, widzicie, jak ja po, poluzuję uchwyt, to samochód opada, więc cały ciężar auta my trzymamy, ale po kliknięciu już auto wisi na bolcu, który wskakuje w te otwory. I podnosimy auto. Myślę, że to chyba już starczy.
No właśnie, a teraz ważna rzecz, jak bezpiecznie go opuścić.
Tak, ale zanim go jeszcze powiemy o tym, zwracajcie uwagę na to, że jeżeli byśmy mieli teraz zmieniać koła, to ta dźwignia musi być w pozycji pionowej, bo jeżeli ktoś będzie chodził koło samochodu, to nie potknie się. Jeżeli ona będzie tak wrzucona na tą stronę, bardzo łatwo się potknąć, uderzyć, można sobie zrobić krzywdę, więc zawsze dźwignia w pionie zabezpieczona o lewarek.
I teraz moment opuszczania.
Tak. Odpinamy z tego zabezpieczenia i ponieważ no jest to bardzo obciążone, siekierkę, młotek każdy z nas wozi w samochodzie, więc zamiast ręką, bo to jest bardzo niebezpieczne, stukamy w tą dźwigienkę. W chwili podnośnik jest przygotowany do opuszczenia. W pierwszym ruchu samochód się uniesie jeszcze, ale w kolejnym już będzie opadał. I tak działamy do skutku, aż auto stanie na kołach.
High liftem podnosimy nie tylko za zderzaki i za progi, ale możemy też wykorzystać takie dodatki, które pozwalają na podnoszenie za koło.
Tak, tak. To nam się przydaje w momencie, kiedy chcemy podkopać koło, włożyć trapy, kiedy nie chcemy zmieniać koła, a tylko wyciągnąć samochód z kłopotów i z opresji, tak?
Spróbujmy, jak to działa.
Podstawę już mamy. Stawiamy na podstawie. Irek teraz zaczepi haki za felgę. Pamiętajcie, żeby wszystko dobrze skręcić. Ja już unoszę to wstępnie.
Podnosisz.
I teraz spróbujemy unieść samochód.
Jak dokładnie użyć haczyków i high lifta do wydostania się z opresji? O tym możecie zobaczyć film na przykład na kanale Terenwizji. Link poniżej w opisie. Wspomnieliśmy na początku, że Hi-Lift nie jest urządzeniem dla każdego. To właściwie kto powinien go wozić, a komu lepiej go odradzać?
Wozić go może każdy, <laughs> ale tak naprawdę nie jest dla każdego, bo żeby nim bezpiecznie i sprawnie się posługiwać, to trzeba mieć jakiekolwiek doświadczenie, żeby nie zrobić sobie krzywdy, więc naprawdę yy, używajmy high liftów, jeśli są potrzebne, ale nie zaczynajmy swojej przygody off, z offroadem od zakupu liny kinetycznej i high lifta, bo to są dwa najniebezpieczniejsze urządzenia. Jeżeli chcemy z niego korzystać, spróbujmy poprosić kolegę, który ma doświadczenie, który zna to urządzenie, żeby nam pokazał, jak to działa, zwrócił uwagę na ważne elementy, żeby to było bezpieczne, bo do tego to ma być, a nie urządzenie, które nam robi krzywdę. Drugi ważny element to jest jakość tego urządzenia, czyli nie kupujemy najtańszych jakichś chińskich podróbek, bo one się gną, blokują, łamią, pękają, no mogą naprawdę narobić wielu szkód, czy przy samochodzie, czy w naszym, z naszym zdrowiem.
To jakie kupować?
Najlepiej jest oczywiście kupować oryginalne, ewentualnie uznanych producentów, którzy przynajmniej się przyznają, że, że, że to produkują, czyli nie wiem, A R B, Frontrunner, firmy amerykańskie.
To nam daje jakąś gwarancję, że to nie jest jakieś urządzenie no, wyprodukowane z plasteliny. To naprawdę musi być bardzo solidna konstrukcja. W związku z tym nie szukajmy najtańszych ofert. Nie mówię, żebyśmy kupowali najdroższe, ale, ale nie najtańsze na pewno, tak?
I jeszcze wspominałeś rękawiczki.
Tak, rękawiczki i jakiś młotek, siekierka do odblokowania tego elementu, kiedy auto jest obciążone, bo tu naprawdę można stracić palce w przypadku awarii, gdzieś puścimy coś. No, siekierka jest to, każdy z nas wozi w samochodzie tego typu urządzenie, więc korzystajmy z tego. Jak najmniej pracujmy rękoma przy tym.
Dziękujemy.
Ja również dziękuję.